Hello! Jesteśmy w tym samym miejscu co ostatnio, ale
Hello!
Siema.
stwierdziłyśmy, że zagramy sobie jeszcze jakąś jedną, może z dwie misje. Więc ja proponuję dziewczyny podjechać może tutaj do miasta, co?
Gdzie?
Bo w mieście jest...
O kurde.
O Jezus!
Co się kurwa stało?
Chciałam zepchnąć Martę, ale sama się wyjebałam.
Dobra, jak widzicie, dziewczyn nie trzeba zabijać, bo robią doskonale to same. <laughs> Sobie.
Doskonale. Zaradzimy.
Dokładnie, więc jedziemy do miasta, zrobimy sobie znowu misję. No cały czas czekamy na hajs z dwuetapowej weryfikacji.
Hajs, hajs, baby.
No, myślę, że na następnym odcinku już będziemy mieć ten hajs, co nie?
Czekamy na golda.
No, też tak myślę. Czekamy na golda, tak. Więc jedziemy do miasta odebrać ten. Marta, czy ty masz i Ania broń ogarniętą, w sensie wyczyszczoną?
Przerywa cię.
Co?
Nie.
Nie? To może mi w głowie coś przerywa.
Nie.
<laughs> No chyba Marcie nie stykają jakieś kurwa tam przy załączniki.
Nie mam wyczyszczonej, to sobie zamówię ten do czyszczenia i
No weź sobie ogarnij broń.
wyczyszczę. O. Jebus.
Dobra, i jak się ogarniecie, to dajcie znać i gramy, nie?
Tak, tak.
Jesteście ready, czy nie jesteście? Coś robicie?
Ja wyczyszczę sobie brońkę tylko.
Dobra.
Czekaj, czekaj. O! Coś mi przyszło.
Co ci przyszło?
Albo nie?
Co ci przyszła paczka?
Nie wiem.
Z Zalando?
Zalando.
Co ci przyszło?
No nie wiem, coś mi wyskoczyło, ale nie wiem, co to było. Kurde. Nie zdążyłam przeczytać. Dobra, czyszczę brońkę.
To czyście brońki, jak wyczyścicie, to odpalam misję.
Jeszcze sobie muszę iść po amunicję na pocztę, więc wait a moment, please, let's go.
Mhm. No dobrze.
No musimy się przygotować, jak to tak wiesz?
Dobrze, to
No, co ty
Bez
zobaczmy,
myślisz, że to...
przygotowania.
co tam w katalogu się dzieje i może coś byśmy kupiły.
Co w katalogu się dzieje?
Nie ma tak hop siup.
No bo patrzę, co moglibyśmy kupić, ale ja myślę, że ten czterotaktowy to jest git, chociaż z drugiej strony myślę nad tym...
Pociąg.
Aha, bo to jest ranga, nie mam takiej rangi.
No to nie myśl. To nie myśl, piękna lalko. Nie stać się, a ty myślisz. Nad czym ty myślisz?
Ty nie jesteś tutaj od myślenia, piękne oko.
Nad życiem, moje drogie lalki.
Dobra, odbiera Uryn. Hello, Marta, posuń się tu.
Dobra, jestem ready.
Tak?
Odebrane. Teraz jeszcze Anna jeszcze.
Ja jeszcze tylko odbiorę.
No co ten koń tu kurwa twój robi?
O kurde, muszę sobie do... Czekaj, bo muszę sobie kupić ten. Bo nie mam amunicji, to...
No Boże, widzicie jak z nimi jest? Chcecie zacząć grać i nie ma opcji, że zaczniecie.
Jezus, ale ty narzekasz, maruda z ciebie taka straszna, że szkoda, szkoda gadać.
Tak to już jest.
Dokładnie.
Co robisz, Natalia?
Weszłam do środka, żebyś mnie nie męczyła.
No to dobrze, dobrze.
O ty świnio.
Weź.
Będziesz pluła na mnie? Prowokujesz mnie? No, wychodź na dwór. Wychodź na dwór.
No zobaczymy. Dawaj, kurwa, dawaj.
Dobra, możemy zaczynać piękne laleczki. Jezu, co to zabiłem się?
Dobra, idziemy.
Uspokójcie się.
You know, you're all right. For a lady.
Tak, skradziony wóz, zapasy czy przesyłka?
Nie wiem, zapasy?
Zapasy.
This is a hairy one, I'm afraid.
To lecimy.
Not hairy in a nice way. We have a wagon that needs to get up to Emerald Ranch, and there are some bad elements on the road. Not many of our drivers
No,
Och, te
will touch
dobra.
łobuzy.
this route anymore, but
Znowu jakieś łobuzy na
Jak?
I know you're different.
drogach będą.
Ale jestem uwalona, ludzie.
Okay, I'll get you over there.
Z ziemi.
Ale <laughs> jeszcze normalnie czy w grze?
<laughs> W grze.
O Jezus.
Dobra. Lecimy znowu z tym.
Jazda, jazda.
A czemu ja jestem tutaj tak obok? Dobra.
Dawaj, Pepcia.
Ja mogę skoczyć na wóz.
Ciśniesz tym wozem, ciśniesz.
Patrzcie, ale kurde zrobiłam skok.
Jezus!
Ja, jaka małysz.
Jak ty będziesz strzelać teraz?
No, może normalnie.
No normalnie. Co ty powiedziałaś? Strzelać? Ja chcę szarlać.
Co ty pierdolisz?
No, <laughs> nie wiem, ja tego słyszałam.
What are you pierdoling about?
Jak ty będziesz szarlać? Było wysoko.
No jedziesz szybciej, dawaj, wrzucaj tam jeszcze.
No już nie chcą.
Trójkę wrzuć, trójkę wrzuć.
No nie chcą już. One zmęczonki już są.
Pepe męczy konie po prostu. Widzicie to, ludzie.
Tak dba o zwierzęta.
Kiedyś tam dojedziemy, moi drogie.
Moi drogę.
<laughs> Bo jestem.
Jakbyś Ukrainką była.
Gonią nas, gonią nas, ludzie nas gonią.
O nie! O nie! Umrzemy!
Co?
<laughs>
Marta już panika game. Ej, co się stało? Jeden nie żyje.
Marta już drama największa.
Jeden padł.
O Jezu, my tu chyba nie przejedziemy tak łatwo.
No kurde.
No to gdzie ty się nas wpierdoliłaś? W las, kurwa.
Jezu, do lasu pojechał.
Natalia, wiesz co?
Na grzyby. No Marta
Gdzie tam wozem do
Uspokójcie się.
to jedyna.
lasu?
Damy radę! Uspokójcie się. Nie w takich warunkach sobie radziliśmy.
Kto jej dał prawo jazdy? Ja nie wiem.
I ten jeden cały czas nas goni.
No bo nie widzę go.
Dobra, teraz jest.
Dobrze, piękny lalki.
Zajebane.
Idealnie.
Ta ciśnie wozem przez las.
O nie, rywale mogą nam zniszczyć zapasy, laleczki.
O, wspaniale, wspaniale.
No pięknie, pięknie. Ja myślę, że w lesie nas nie znajdą, bo tak nas zakamuflowałaś, że nie ma co się martwić.
Widzisz, to dlatego.
Ja myślę, że same zdążymy kurna zniszczyć te zapasy. <laughs>
<laughs> Może tak być? Jadą za nami, jadą!
Ale tu nikogo nie ma.
No wiem, na mapie widziałam.
Nic nie widać.
<laughs> Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
No nie żyje.
O, widzę go!
A, jestem to ten drugi chyba.
Jeszcze żyje. Jebaniutki. Ile ich... Widzisz, Ania, ile ich jest?
No.
Dużo?
Czemu stoimy?
Co ty robisz?
Co?
Nie wiem.
Nie stoimy.
Albo mi, no mi się zacięło.
Zlagowało chyba. Nie, mi też. Daleko jeszcze.
Daleko jeszcze.
Nie wiem, no już długo jedziemy. Mam nadzieję, że już jesteśmy na miejscu.
O, już jesteśmy prawie. Pociąg jedzie. Szkoda, że tu chyba w ogóle nie jeżdżą na online ten.
No, tu chyba nie ma osobówek.
Osobówek.
No w sensie pasażerskich nie ma.
Bez sensu.
Samochodów osobowych?
Tak.
Mhm. Udało nam się!
Jakoś tak nam szybko poszło.
Udało nam się!
Ale my jesteśmy szybciutkie.
I łobuzy nas atakowały, ale nam się udało.
Tak. Bo tam straż.
Brawo!
Brawo, bravissimo.
<laughs> Bo bravissimo.
<laughs>
Jesteśmy po prostu super.
Dobrze, moje laleczki. Kurier.
O Jezu, tak mało pieniążków.
O Jezu, nie, ja tyle jechałam, kurwa, na tak...
5.
O Boże. Ej, co tu się dzieje? Jacyś ludzie
Co się dzieje?
Co się dzieje?
jadą do nas.
Co?
Biją się ludzie jacyś.
O Jezus, a bo to nie przerywaj mi misji, bo to życie misja też.
Aha, ja myślałam, że oni na nas zapierdalają, wiesz?
Aha.
That's why.
Nie, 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 nie. Nie bądźmy niemili.
Dobra, idziemy tutaj obok jest, tu obok jest kolejna misja.
Brawo, brawo, bravissimo.
Sima.
A Marta jakby była nam jebana i ostatkami sił. Simo, Simo. <laughs>
Ej, ktoś, to są ten, to jest jeden z, ej, patrz, to jest jeden z cudów świata. Patrz, to odwróć się do tyłu, Penelopo.
No!
To jest jeden z cudów świata, nie pokazałeś ludziom, to są te wiszące ogrody Semiramidy.
Ja pierdolę, weź idź spać.
No kurwa, to kształcą ludzi przynajmniej, wiesz? <laughs>
Ja pierdolę.
I hope you ain't expecting a pat on the back for that last job.
Dobra, robotę mi dawaj.
Gdzie ta babica?
Przesyłka, eskorta karawany czy skradziony wóz? Czy robimy coś innego?
O Jezus.
Dawaj to.
Dobra, eskorta karawany.
You know, my pa told me this job would be a great way to meet people.
No dobra.
Dobra, zrobimy.
A co miałam?
I hate people.
Ania, gdzie tam popierdalasz w koło?
They're idiots. And talking of idiots, apparently the folks at the Emerald Ranch need someone to escort a wagon
Jezus, o co ci chodzi? O.
Tu, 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 tu.
down the road. So there you go.
Ania, tu masz jakieś ADHD w grze, wiesz?
I guess I just earned my measly commission.
Nie tylko w grze.
No, to prawda.
Nieprawda. Ania taka spokojna, myszka cicha.
Myszka?
Do czasu.
Idź sobie do niej, idź sobie do niej.
<laughs>
Do czasu, moja droga, nie chcę przypominać, kto dostaje energię nagle po jak wychodzimy gdzieś.
Wiecie, co wam powiem? Głodna jestem i w ogóle powiedziałabym wam coś jeszcze.
Aha. Myślałam, że coś opowiesz ciekawego. A ty głodna jesteś.
Zjadłabym.
Słuchajcie, ja nie zmieniam woźnicy, bo to wychodzi gorzej zawsze.
Nie, dobrze wychodzi, bo ten woźnica jedzie, kurwa, jakby chciała, nie mógł. Oddawaj mi te lejce.
Ale ja nie zmieniam woźnicy, mówię ci, co robię.
Mhm. To będziemy jechać na tą misję teraz 10 tysięcy lat.
No 8, 500, 400.
<laughs> Co ty pieprzy?
Ja nie mogę zmienić. A nie, teraz mogę? Nie mogę.
Ja nie mogę, też nie mogę.
Daj mi to, gościu. No nie mogę. No ale...
Oddawaj mi te kurwa lejce. Też nie mogę.
No to może...
No, widzicie?
Żenada.
Jezus. Będziemy jechać teraz. O,
Będziemy jechać teraz
A
czekaj, a nie, nie mogę.
8 lat.
ja mogę, a ja zmieniłam.
Aha, Marta jest nie może. Super.
Nie, nie mogę jednak też.
No, to co kłamiesz, kurwa tam?
No. Może coś opowiemy ciekawego.
Dobrze, no to jak już tak jedziemy, to może opowiemy wam coś.
No, wymyśl coś, co nie będziesz miała dokończyć, tak jak wtedy.
<laughs>
<laughs> Nie ma problemu. Myślę, że możemy... Nie wiem, co możemy powiedzieć tutaj.
Jezus.
Tam patrz, walcz.
Ludzie jadą.
Patrz, walcz. Patrzę, walczę.
Walcz. Co to takiego? Jakiś cyrkowy. Cyrkowiec. Nie wiem, co byśmy mogli fajnego opowiedzieć.
Też nie wiem.
Nie mamy ciekawego życia.
<laughs>
Nie wiem, no, nic wam nie opowiemy. Koniec, kurwa. Chcecie na historii posłuchać, to nie u nas. Koniec.
O, ja wiem, możemy powiedzieć, o, że wracacie za niedługo do Polski, tak? Czy nie?
Tak.
Ja myślę, że ten
Tak.
Nie.
odcinek jak wyjdzie, to możemy już być wtedy w Polsce.
Tak.
<laughs>
To możliwe.
Dokładnie tak, ale wracamy. Hip, hip, kurwa, hura.
Jej.
To tyle z opowieści.
<laughs> To było tyle, co mam ciekawego.
<laughs>
Ja mogę powiedzieć, że na przykład ja mam za niedługo urodziny i my już jeszcze pewnie po...
Marta też, także możemy zrobić grillu gawrona po prostu.
Tak.
Grillu Gawrona zrobimy.
Pu, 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 pu.
Gdzieś strzelają? Z przodu?
Przodu. O.
Jakoś bardzo długo jedziemy z tą woźnicą. Ja już bym dojechała tam.
Strasznie długo.
No bo on jest wolny.
Ja już bym dojechała tam 5 lat. 5 razy już bym.
Strasznie długo.
Turbo wolny. O Boże, jak daleko to jest.
Kurwa, jak my daleko jedziemy w ogóle. Ale nie mogę go zmienić.
A mogę na przykład wyjść stąd? Nie mogę.
Nie.
A jak wyjdę, to co? Mogę to zmienić?
Nie można zmieniać woźnicy.
Nie można. Ania teraz, puść mnie, puść mnie.
<laughs> Halo.
<laughs> Pozwól mi.
Myślałam, że to chodzi o to, że mamy broń w ręce, ale nie.
Ale nie, nie mogę.
Nie, coś się chyba zjebało.
O Jezu, jesteś... No dobra, to...
Dobra, no, wycieczka krajoznawcza będzie.
Dobra, jesteśmy stracone. Dobrze, no to tutaj co? Pozwiedzamy nowe rejony.
Tak.
Zobaczymy co i jak. I tyle w temacie, no, co wam mogę powiedzieć.
A ja bym chciała się spytać ludzi, czy na przykład ten, czy...
A zaraz nagrywamy nową grę, nową serię.
No.
Ale nie powiemy wam jaką.
Co to za zdradzanie tajemnic? Chyba że już ten odcinek wyjdzie dopiero, nie wiem kiedy. Czy już nie będzie wtedy, nie wyjdzie ta gra.
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Aha, <laughs> nie wiem, co może wyjść.
Tego nie wie nikt, nawet my tego nie wiemy jeszcze.
No, nikt tego nie wie.
Takie buty.
Żaden!
Z przodu!
O, ludzie, ludzie strzelają.
Ludzie, czy wy to widzicie? Co tu się odpierdala?
Marta się bawi w księdza. Ogólnie powiem wam coś. Marta jak miała 7 lat, to chciała być księdzem.
<gasps>
Ja pierdolę.
Co to za kurde? No dobra.
Ciekawostka. Nie, powiem wam coś.
Niektórzy się...
Moja siostra, bo ja mam ogólnie starsze siostry, ale teraz powiem autentyczną, okej, historię.
Ty pierdzielisz w ogóle za głupoty.
Czyli oszukałeś ludzi, mówiąc, że Marta chciała być księdzem.
Teraz tak, Marta nie chciała być księdzem, ale już wam opowiem. Moja starsza siostra, bo mam kilka starszych sióstr, <laughs> zabrzmi jakbym miała ich 20.
<laughs>
<laughs> Moja starsza siostra kiedyś robiła takie jasełka dla naszych rodziców.
To tak jest?
I to nie były byle jakie kurwa jasełka, to były jasełka z prawdziwego zdarzenia. I ja na przykład grałam małego Jezuska i leżałam po prostu na łóżku, one mnie głaskały po głowie i udawały, że <laughs> naprawdę.
<laughs> Nie pierdolę.
<laughs> Ale to w domu? Czy jasełka?
W domu normalnie na legalu, nie?
Mm.
<laughs> I serio, i one tam mi robiły, że jestem małym Jezuskiem i w ogóle.
<laughs>
No i tak to się żyło u nas w domu.
A kto był osłem? Kto był osłem?
Nie było osła.
No.
Była tylko Maryja i przybysze. Nikogo więcej nie było.
Aha. A kto grał Maryję?
No i Maryję?
Jakbym miała obstawiać, to bym myślała, że ty byłaś osłem.
Ha, ha, ha.
No, te inicjały.
<laughs>
Maryją była moja siostra najstarsza.
Atakują nas, atakują.
A, jebana sobie takie luksusy.
Najmądrzejsza, nie? Se wymyśliła i se kurwa zrobiła, nie?
No.
Ona mówi, jasełka kurwa?
Zrobiła se.
W domu? Ta będzie Jezusem, a ta będzie przybyszami dwoma od razu, bo więcej nie mamy ludzi.
<laughs> Już nie było królów ani pastuszków.
No niestety, nikogo więcej nie było, no. Cieszcie się, że był Jezusek.
No, <laughs> najważniejsze w sumie osoby.
Najważniejsza postać.
Nawet Józefa nie było, matka. <laughs>
Nie było. No, niestety.
Co to za jasełka?
No ale mój tata, moja mama byli bardzo zadowoleni. Co roku im to odtwarzaliśmy.
No.
Z biegiem, naprawdę, naprawdę, no kurwa, co roku.
Tak?
I z biegiem czasu po prostu...
A to nie wiem, przepraszam, czy mam jakiś świąteczny odcinek?
Nie, <laughs> nie, nie wiem, może on wyjdzie w
Teraz, czy jak?
Odcinek opowiadanie historii.
święta. <laughs> Nie wiem, nie wiem.
No to potem byłaś już za duża na tego Jezusa.
No i później ja nie byłam Jezusem, tylko byłam Józefem, a Jezuskiem była moja lalka.
A,
No i tak to się żyło u nas, no.
no takie buty.
I
To są ta rodzina, gdy dziecko, gdy Jezus staje się Józefem później.
Ja niestety nie miałam takich rzeczy. No tak to jest, jak ma się po prostu tylko starszego brata.
no, niestety, Ania, no trzeba było powiedzieć coś rodzicom.
No.
U mnie się postarali, mieliśmy małą taką grupę tutaj aktorską i mogliśmy to zrobić, no. Ty nie mogłaś.
Ale na przykład miałam młodsze, znaczy kuzynostwo młodsze i też na przykład, w sensie ja byłam takim troubled kid, miałam dużo problemów. <laughs> Ale tak, no stara, jak moja mama w przedszkolu kurwa musiała chyba cały, albo w szkole podstawowej dostawać zawsze na wywiadówkach, bo było zawsze imię i nazwisko mojej mamy, proszę zostać.
Ty kurwa, Ania?
No, a na przykład z kuzynami kiedyś zrobiłam taki podziemny krąg jakby i <laughs> organizowałam stara walki.
Ej, ale stara też robiłaś takie wrestlingowe, bo ja kurwa się biłam z moimi kuzynami i to tak, że kiedyś mi coś strzeliło w szyi i myślałam, że się kurwa połamałam, bo udawaliśmy RKO Randy Ortona, nie wiem czy kojarzycie.
A czy... No. O Jezu.
I tak mi kurwa coś strzeliło w szyi, że myślałam, że mnie sparaliżowało, ale na szczęście nie.
To ja nie pamiętam, wiem jedynie, że podczas... Nie, ja byłam tylko organizatorem.
Boże, ale bitki.
<laughs> Nie brałaś udziału w dramach.
Ja zbierałam pieniądze.
Organizator.
Tak. Tak. I przez właśnie w jednej takiej teny to mojej, znaczy kuzyn mojej kuzynce wybił ząb. I potem już się skończyło, bo wszyscy się dowiedzieli o tych nielegalnych bitkach.
Niestety. Wszyscy się to... <laughs> Tak. Ale co z haraczu zgarnęłaś, to zgarnęłaś, no.
No, a pewnie.
Ej, co się teraz odjebało?
No dowieźliśmy ten.
No nic, już się
Ten mój woźnica wysiadł, powiedział dziękuję, a ja zostałam kurwa w wozie. <laughs>
Dziękuję, do widzenia.
No i takim to tempem dowieźliśmy to, no, co mam wam powiedzieć.
No.
Brawo, brawo, bravissimo.
<laughs> Opowiedzieliśmy ciekawe historie z naszego życia.
Dokładnie tak. Tak.
Marta chciała być księdzem, zapamiętajcie sobie to.
Nie chciałam być księdzem.
A teraz wszyscy będą mówić, że Marta chciała być księdzem. Ej, ja mam już pierwszy pomysł na konkurs. Pytanie jedno. Kim chciała być Marta w dzieciństwie?
<laughs> Znaczy, odpowiedź jest jedna.
Ksiądz.
Ania, co tak popierdalasz znowu?
No bo do mnie celujesz, no ciekawe dlaczego.
Nie, zaczęłam...
Ej, coś się stało.
Nie ma, kurwa, nie będziesz popierdalać.
No kur... Zaraz cię wysadzę, kobieto.
Someone knows how to field dress, I see.
O nie, co ja zrobiłam?
Co to ma być? Nie ma.
Appreciate it.
Sprzedałam se minso.
Uciekam.
Fair these.
<laughs>
Kurwa. Ania.
Ej, jak ty przeżyłeś to?
Seems I buy this near
Bo nie mamy ognia teraz własnego.
Nie mamy ognia?
No nie mamy. Nie mamy, bo z wami się nie da grać inaczej.
A bez sensu.
Sama jesteś bez sensu.
Ale wiązać możemy, pętać.
Ty jesteś
Dziady.
Jezu!
jakaś chora. Marta ma jakieś dziwne pragnienia.
Pomocy! Myślę, że Marta po prostu zazdrości, że organizowałam walki.
<laughs> Marta też by chciała organizować kurwa walki.
<laughs>
Brawo, brawo. Moje drogie laleczki, ja to bym chciała jakąś broń nową.
No. Jezus.
Ale mnie dalej chyba kurwa nie stać na to.
Nie wstaję, bo Marta...
Chyba mnie nie stać.
Co to ma być?
Żenada.
To już kończymy?
Odcinek?
Kończymy to.
Kończymy odcinek!
Kończymy tą farsę.
Tak, no, moi drodzy. Trochę krótszy, no ale jak widzicie, no dalej nie odblokowaliśmy tego.
Zakończę to wszystko. Jak krótszy?
No minimalnie, no.
Minimalnie. Jezus. <laughs> Dobra.
O ty jebaniutka.
Jaka agresja w niej. Wow.
Dobrze, moi drodzy, także kończymy sobie tą imprezę. I co? I do zobaczenia następnym razem. Tutaj sobie ogarniemy Martusię i z nią pojedziemy.
<laughs>
Także co? <laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
Bajo.
Pa!